Mogę podać panu NIP.
Dobrze, poproszę.
526
526, tak.
12
12.
96 686.
Aha. I to jest NIP Krajowego Biura Wyborczego.
Tak jest, dokładnie, dokładnie.
A jaki jest teraz NIP Państwowej Komisji Wyborczej?
A wie pan, to chyba Państwowa Komisja Wyborcza nie ma swojego NIP-u, dlatego że to nie jest instytucja. Instytucją państwową jest Krajowe Biuro Wyborcze. Także PKW pewnie nie ma swojego NIP-u.
A no to w takim razie jaką formę ma Państwowa Komisja Wyborcza?
Państwowa Komisja Wyborcza jest powoływana na kadencję przez prezydenta RP.
Ale jest to stały organ.
Jest stały organ wyborczy, dokładnie.
Tak, no więc ona jest cały czas funkcjonuje.
Także nie wiem, tutaj nie powiem panu, czy PKW ma swój osobny NIP.
Halo? Słychać mnie?
Tak, słucham.
No bo właśnie dlaczego nie ma tego NIP-u PKW?
Tak, halo? Bo widocznie nie potrzebuję, wie pan, no nie mam pojęcia. NIP Krajowego Biura Wyborczego jest na stronie BIP-u, także jest on ogólnie dostępny. Widocznie PKW nie ma swojego NIP-u.
Aha, a jaki jest adres do PKW?
biuro@kbw.gov.pl.
Aha, a adres taki fizyczny?
Wiejska 10 00902 Warszawa.
A gdzie? A Krajowe Biuro Wyborcze?
No to jest to samo, to jest Wiejska 10.
No ale to w tym samym, pod tym samym adresem są dwie różne instytucje?
To nie są dwie instytucje, instytucja jest jedna. Instytucja to jest Krajowe Biuro Wyborcze. Państwowa Komisja jest organem wyborczym, ale oni jakby nie mają swojej, jakby nie wiem, jak to panu wytłumaczyć, tak? Krajowe Biuro Wyborcze jest instytucją państwową. PKW nie jest instytucją państwową.
A czym jest?
Najwyższym organem wyborczym.
No dobrze, no ale to jaką to formę ma?
I pan, no, jak chce pan, jaką ma formę, no to musiałby pan poczytać jakąś informację, tak?
A gdzie taką informację znajdę?
Na Wikipedii. Na Wikipedii myślę, że pan coś znajdzie.
Ale to Wikipedia to nie jest źródłem powszechnie obowiązującego prawa.
A to pan musi dzwonić pod wewnętrzny 200 do prawników, jeżeli pan takich szczegółowych informacji prawnych potrzebuje.
A, 200. A proszę mi powiedzieć, bo pod numerem 10, tak? Wiejska.
Wiejska 10.
A jaki numer lokalu?
To jest budynek Kancelarii Prezydenta. To nie ma żadnego lokalu. To jest gmach Kancelarii Prezydenta, Wiejska 10.
No ale to cały gmach jest zajęty przez PKW?
Nie, nie, nie cały gmach. My mamy tutaj swoje lokale.
No właśnie, to jakie
Swoje pokoje. Nie ma żadnego lokalu tutaj. To jest jeden adres, Wiejska 10.
Ale to, no ale to nie może cały budynek być zajęty przez PKW.
No i nie jest, bo to jesteśmy, mieścimy, nasza siedziba jest w gmachu Kancelarii Prezydenta, ale jeżeli chodzi o adres taki warszawski, to jest Wiejska 10.
No tak, a lokal który?
Nie ma żadnego lokalu.
A kto jest?
Wystarczy, że jeżeli pan chce do nas korespondencję napisać, pisze pan Krajowe Biuro Wyborcze bądź Państwowa Komisja Wyborcza, Wiejska 10. Żadnego lokalu nie ma.
No ale to tam jest kilka chyba tych firm w tym budynku.
Jest Kancelaria Prezydenta, jest Krajowe Biuro Wyborcze.
I jeszcze chyba coś tam jest.
Wie pan, nie orientuję się.
Aha, no dobrze. Więc to na 200 trzeba dzwonić, tak?
Na 200, dokładnie na 200 do zespołu prawnego i organizacji wyborczej.
No tam dobra, tam już próbuję od tygodnia się dodzwonić, nikt nie odbiera. Dobrze, dziękuję za informację, do usłyszenia.
To proszę spróbować od 202 do 208.
A nie można mnie przełączyć?
Znaczy ja mogę pana przełączyć, ale jest problem z dodzwonieniem się, ale jakby pan próbował od 202 do 208.
Już tak próbowałem wczoraj cały dzień i nie da rady.
No bo jest bardzo dużo telefonów, dlatego tak to wygląda.
Aha, no dobrze, dziękuję. To mnie proszę przełączyć.
Dobrze.
Dziękuję.